Moje 6 top pozycji na rok 2022. Dużo informacji z naszych projektów oraz rozpędzające się launchpady z ekosystemu Cronos. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Pierwsza pobudka, słuchajcie, w nowym roku mamy wtorek, 4 stycznia, a my oczywiście już standardowo lecimy z naszymi tematami. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami. No i oczywiście nie zapomnijcie podzielić się komentarzem, jeżeli uznacie, że te wideo będzie wartościowe. Oczywiście przypominam już na samym początku, standardowo w każdym odcinku, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna. Ruszamy, słuchajcie, z nowym rokiem. Zobaczymy, co się dzieje na rynku kryptowalut, porozmawiamy sobie o tym, co może się wydarzyć, ale również nowy rok to jest dobry czas, żeby usiąść i zająć się swoimi właśnie sprawami. Mam tu na myśli swój portfel. Ja zawsze na początku roku robię rachunek swojego portfela i zawsze zaczynam od pozycji długoterminowych, a więc również dzisiaj pokażę Wam moich 6 najważniejszych pozycji, które akumuluję już od jakiegoś czasu i tutaj moja predykcja właśnie na rok 2022 się nie zmienia, a więc są to pozycje, które mają zostać ze mną na dłużej. Omówimy sobie każdą pokrótce i powiemy, dlaczego wybrałem tą, a nie inną pozycję. Zaczynamy oczywiście od naszej strony internetowej. Przypominam, że warto dodać się do newslettera. Tutaj macie właśnie odpowiednie okienko, linki do naszych grup na Telegramie. Telegram to jest miejsce, gdzie dostaniecie pomoc i wsparcie. No jeżeli chodzi, słuchajcie, o nowe materiały, wczoraj wpadły rozmowy branżowe z polskim projektem RoboHero. Myślę, że warto się zapoznać. Projekt jest oczywiście w początkowej fazie, ale team ma całkiem niezły pomysł, dużo bardzo możliwości, możliwość grania bez wkładu własnego, możliwość stejkowania, dużo opcji oglądania reklam, także naprawdę fajny materiał. No i oczywiście Rango Exchange jako multi-dex chain, giełda, gdzie możecie wymieniać swoje kryptowaluty pomiędzy łańcuchami, co jest naprawdę niesamowite. No i oczywiście tutaj najprawdopodobniej, słuchajcie, będzie airdrop, a więc warto z tym się zapoznać, warto zrobić kilka operacji i potem zobaczymy oczywiście, co z tego będzie, ale ja zawsze powtarzam, że airdropy po prostu, słuchajcie, warto odbierać. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, oczywiście jeżeli patrzymy sobie na Crypto Bubbles, ja lubię zawsze sprawdzać sobie gdzieś tam po to, żeby podsumować ostatni miesiąc, no to większość altcoinów jest na spadku, natomiast jest kilka pozycji, które zrobiły bardzo dobre wyniki. Gratuluję wszystkim, którzy działają w ekosystemie Fantoma i to nie tylko dlatego, że Fantom zrobił bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi o sam wzrost ceny na Fantomie, ale również dlatego, że ten ekosystem rozwija się całkiem nieźle, coraz więcej deksów, coraz więcej możliwości. Na uwagę zasługuje również Rose.
Tutaj przypominam, że odbieraliśmy jakiś czas temu to na CoinLiście. Ja odstejkowałem jakiś czas temu swoje właśnie tutaj Rosy, bo przez ten cały czas były one na stake'u, zarabiały pasywnie i dzisiaj będę z tej pozycji wychodził, a więc będę tutaj realizował swoje zyski. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Zaczynamy od CoinGecko i zaczynamy właśnie od tych pozycji, które w moim portfelu będą absolutnie, absolutnie długoterminowe. Oczywiście, jeżeli patrzymy na to, co dzieje się na rynku, sentyment jest różny, zaraz to zresztą pokażemy, trendy gdzieś tam pospadały, wiele osób ma niedźwiedzie nastroje, natomiast ja uważam, że teraz jest bardzo dobry czas, oczywiście, żeby szukać innych możliwości niż tylko zarabianie na kupowaniu i sprzedawaniu tych kryptowalut, które są, ale właśnie launchpady, launchpoole, farmy, to wszystko jest absolutnie narzędziem, które pozwala nam dzisiaj zarabiać pasywnie na rynku kryptowalut. Jeżeli chodzi o cenę bitcoina, 46 417, no i słuchajcie, jeżeli chodzi tutaj o różnicę, jeżeli chodzi o ATH, jesteśmy 32% poniżej ATH. Jedni powiedzą, że to dużo, inni powiedzą, że bitcoin w przeszłości potrafił spaść nawet 80%. Oczywiście spadek na bitcoinie spowodował to, że również altcoiny gdzieś tam krwawią. Ethereum jest cały czas poniżej 4000 dolarów, ale również tak jak widzicie, większość altcoinów około 10% spadku. Kilka pozycji na plusie, między innymi Fantom, między innymi właśnie Oasis Network. To jest pozycja akurat, którą mam, tak jak Wam wspominałem. Natomiast słuchajcie, to na co warto zwrócić uwagę, dominacja bitcoina jest poniżej 40%, 37,5%, a więc jest tutaj jakiś sygnał, że rzeczywiście może ta moc popłynąć w altcoiny, natomiast obserwujemy, bardzo mocno obserwujemy, co może się wydarzyć. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, do najważniejszej części pobudki. Myślę, że to jest absolutnie dobry czas, żeby zrobić rachunek swojego portfela i to jest, co ja zawsze robię na początku roku. Przede wszystkim mój portfel jest podzielony. Dzisiaj rozmawiamy o pozycjach, które są dla mnie długoterminowe i które staram się uzupełniać podczas większych spadków za pasywki, które osiągam na rynku kryptowalut. Oczywiście również jeżeli mam dobre wyniki na altcoinach, jeżeli na altcoinach gdzieś tam wyciągam fajne procenty, to część przenoszę do tego koszyka. Co oznaczają dla mnie pozycje długoterminowe? Przede wszystkim, tak jak już mówiłem, są to pozycje, których raczej nie sprzedaję. W większości uzupełniam je na spadkach, chyba że mamy naprawdę duże spadki, to wtedy często kupuję na takie zagranie krótkoterminowe. Tak dokupowałem Bitcoina, tak dokupowałem Ethereum, po to, żeby pomnożyć moje stablecoiny, ale są to pozycje, które coś sobą reprezentują i które wnoszą konkretną wartość właśnie do świata kryptowalut. Oczywiście pierwsza pozycja, myślę, że to nikogo nie dziwi, jest to Bitcoin. Absolutnie pozycja długoterminowa, pozycja, którą kumuluję od kilku lat. Jeżeli chodzi o Bitcoina, myślę, że to jest dobry czas, żeby odpowiedzieć sobie na takie pytanie, po co kupuje się Bitcoina, dlaczego Bitcoin i czym ma być Bitcoin w Twoim i w moim portfelu. Jeżeli chodzi o mnie, robiłem oczywiście film, w którym opowiedziałem Wam, dlaczego ja kupuję Bitcoina i dzisiaj, patrząc na to, jak zachował się Bitcoin, słuchajcie, w poszczególnych cyklach, warto zwrócić uwagę na to, że Bitcoin podczas każdej, słuchajcie, kolejnej hossy, podczas każdego kolejnego cyklu byka robi nowe ATH. To powoduje, że Bitcoina możemy nazwać aktywem cyklicznym. Oczywiście, tak jak mówiłem, Bitcoin zalicza również korekty, zalicza duże spadki i to właśnie okres bessy jest najlepszym czasem, żeby Bitcoina sobie uzupełniać. Jeżeli chodzi o mnie, pozycja absolutnie długoterminowa. Dla mnie jest to zabezpieczenie mojego kapitału, jest to pozycja, która powoduje to, że mogę dywersyfikować moje zyski i część swoich środków trzymam jak najbardziej w Bitcoinie. Jeżeli chodzi o Bitcoina, ta pozycja została wybrana dlatego, że ona przetrwała próbę czasu. Bitcoin jest z nami od dawna, często pokazywaliśmy te wykresy, jak zmieniała się cena Bitcoina w roku 2013, 2017, jaką mamy cenę teraz i tak jak mówię, to wszystko zebrane gdzieś tam razem powoduje, że dla mnie jest to pozycja numer 1. Pozycja numer 2, myślę, że nikogo tutaj absolutnie, słuchajcie, nikogo nie zaskoczę. Jest to Ether, jest to pozycja dla mnie długoterminowa. Tak jak wiecie, ja oczywiście swoje Ethery kupowałem w okolicach 400 dolarów i to są te moje największe pozycje. Natomiast jeżeli będziemy mieli spadki, jeżeli będziemy mieli okres bessy, będę tą pozycję gdzieś tam uzupełniał. Oczywiście dzisiaj wiele osób zastanawia się, toczy się dyskusja, czy właśnie Ether może przeskoczyć Bitcoina, jeżeli chodzi o pewne czynniki. W mojej prywatnej opinii król altcoinów jest tylko jeden i jest to właśnie Ether. Oczywiście mam inne pozycje, które funkcjonują gdzieś tam równolegle, również są to pozycje, które mają smart kontrakty, na których budują się, słuchajcie, inne projekty. Natomiast uważam, że jeżeli rynek kryptowalut ma się rozwijać, to właśnie Ether jest tą pozycją, która powinna znaleźć się w każdym dobrym portfelu. No jeżeli, słuchajcie, chodzi o ATH, no to tutaj jesteśmy 22% poniżej ATH. Pozycja numer 3, słuchajcie, jest to Solana. Jeżeli chodzi o Solanę, jesteśmy 35% poniżej ATH, cena 167 dolarów. Ja oczywiście największe zakupy robiłem po 25 dolarów, natomiast to był niesamowity, fenomenalny, powiedziałbym wręcz wyjątkowy rok, jeżeli chodzi, słuchajcie, o Solanę.
Patrząc, jak dużo projektów zbudowało się na Solanie, jak dużo portfeli powstało. Słuchajcie, to co się dzieje na Phantom Wallet, kiedy codziennie dostajemy bardzo dużą ilość nowych użytkowników, ten kierunek pokazuje, że Solana właśnie obok Ethereum może gdzieś tam istnieć. To nie znaczy, że Solana czy kolejne pozycje, które pokażę, mają być Ethereum Killer, to nie znaczy, że ma być gdzieś ta walka, ale uważam, że te pozycje mogą być obok siebie, dlatego Solana jest również dla mnie absolutnie pozycją długoterminową. No i oczywiście działam bardzo mocno w tym ekosystemie, działam na farmach, działam na deksach i część swoich zysków również wykorzystuję do tego, żeby uzupełniać swoje pozycje na Solanie i jeżeli pójdziemy w okres dużych spadków, Solana będzie właśnie tą pozycją, którą będę uzupełniał. Kolejna rzecz, oczywiście Polkadot. Jeżeli chodzi o mnie, to Polkę kupowałem w okolicach, słuchajcie, 3 dolarów, 5 dolarów, także to były gdzieś tam moje największe, słuchajcie, zakupy. Obecnie 29 dolarów. Jesteśmy, słuchajcie, aż 46% poniżej ATH. Oczywiście również na Polce zaczynają budować się coraz lepsze projekty, mamy parachainy, mamy aukcje. To wszystko powoduje, że również duża część Polki będzie mrożona właśnie na ten okres 2 lat. I uważam, że również ten ekosystem, jako cały ekosystem, może właśnie tutaj powinien i przetrwa próbę czasu, dlatego również jeżeli chodzi o mnie, będę tą Polkę sobie systematycznie uzupełniam. Jeżeli chodzi o, pytaliście również o parachainy, wrzuciłem tylko 30% swojej Polki, resztę trzymam, stejkuję, zarabiam pasywnie. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, w moim portfelu nie może również zabraknąć CRO. Oczywiście projekt, w którym jestem, słuchajcie, od roku 2019, natomiast ten rok również był przełomowy i nie mam tutaj na myśli marketingu, nie mam tutaj na myśli to, że rośnie liczba użytkowników w samej aplikacji czy w samej giełdzie, ale mam na myśli to, że CRO zyskało nową funkcjonalność właśnie na sieci Cronos. CRO jest wykorzystywane do opłat. To powoduje, że ta pozycja może bardzo mocno się rozwijać, jeżeli cała sieć Cronos będzie się rozwijać, jeżeli będą nowe pozycje, to również tutaj jest bardzo, bardzo dużo możliwości wykorzystania i również sama cena w mojej prywatnej opinii powinna iść do góry. Tak jak wiecie, oczywiście ja na ATH zrealizowałem część swoich pozycji w okolicach właśnie 0,9, 0,8, 0,75 też sprzedawałem, tak jak było ATH, obecnie jesteśmy 41% poniżej, natomiast to jest pozycja, która zostanie ze mną na stałe i zostaje dołączona do tego mojego koszyka właśnie pozycji absolutnie długoterminowych. Oczywiście będziemy obserwować, jak rozwija się sama giełda, jak rozwijają się produkty, ale przede wszystkim jak rozwija się sieć Cronos, bo właśnie CRO ma być paliwem napędowym dla tej sieci.
I pozycja, słuchajcie, numer 6, pozycja ostatnia, Polygon Matic. Również tutaj to jest jedna z ostatnich pozycji, którą dołożyłem tak naprawdę, można powiedzieć, jako ostatnią. Druga warstwa właśnie na Ethereum, również wiele projektów zaczyna tutaj z tego korzystać. Myślę, że dużo jeszcze możliwości rozwoju, jeżeli chodzi między innymi o Play and Earn. Jeżeli chodzi o cenę, jesteśmy obecnie 16% poniżej ATH i również Matica będę sobie tutaj na spadkach uzupełniał. Podsumowując, to jest 6 pozycji, które mają zostać ze mną na dłużej. Jeżeli wejdziemy w okres długiej bessy, długich spadków, być może to oczywiście nie będzie taka bessa jak poprzednie, dlatego że trudno dzisiaj porównywać to, co dzieje się na rynku z poprzednimi cyklami, to to będą pozycje, które będę sobie systematycznie uzupełniał za moje właśnie wyniki z rynku kryptowalut. Jeżeli chodzi oczywiście o dokupowanie, trzeba cały czas obserwować kurs, natomiast uważam, że to są projekty, które przetrwają próbę czasu i to są projekty, które moim zdaniem nawet w kolejnych cyklach zrobią dobre wyniki. I teraz oczywiście zawsze warto czekać wtedy, kiedy jest cicho, kiedy jest spokój, kiedy są spadki, żeby te pozycje uzupełniać. Natomiast w mojej prywatnej opinii posiadanie tych pozycji jest w miarę bezpieczne. Oczywiście w tym sensie, że one mogą podczas kolejnego cyklu, jeszcze raz powtarzam, wrócić. I to jest ten pierwszy, najważniejszy koszyk. To są tak zwane pozycje fundamentalne, pozycje stabilne, z którymi mam zamiar oczywiście zostać na dłużej. Natomiast jeżeli będziemy mieli krwawe czasy, będziemy mieli bessę, te pozycje również najprawdopodobniej pospadają, dlatego to nie jest też tak, że te pozycje będą rosły, słuchajcie, w nieskończoność. Natomiast to są pozycje, których ja nie sprzedaję, to znaczy nie traduję na nich. To altcoiny mają napędzać właśnie ten mój portfel fundamentalny. Dajcie, słuchajcie, znać w komentarzach, jaka jest wasza szóstka, jakie jest 6 waszych fundamentalnych pozycji, które kumulujecie długoterminowo, być może na okres 5, tak jak ja, lat. Chętnie dowiem się, które to są pozycje. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie dalej. Jesteśmy na indeksie Fear and Greed. Chciałem wam również pokazać, jaka jest rozbieżność. Oczywiście ten najbardziej popularny indeks Fear and Greed. Jesteśmy na poziomie 23 i jest to poziom już ekstremalnego strachu. Inwestorzy się boją, szczególnie nowi inwestorzy. Jeżeli weźmiemy sobie roczny wykres, to tak jak widzicie, jesteśmy tutaj w dołku. Kilka razy w tym roku już mieliśmy właśnie indeks Fear and Greed na tym poziomie. Był oczywiście okres, kiedy spadaliśmy jeszcze niżej. To był okres, słuchajcie, początku pandemii. No a jeżeli chodzi o wykres Fear and Greed na BTC Tools, to tutaj wygląda to inaczej. Tutaj jesteśmy w poziomie 68, jest to poziom chciwości, także widzicie duża, duża gdzieś tam rozbieżność. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Fear and Greed. Oczywiście to, nad czym dzisiaj się zastanawiamy, to w którym kierunku pójdzie Bitcoin. Jeżeli chodzi o mnie, ja obecnie jestem w takiej pozycji, że 60% moich pozycji jest poza rynkiem I pytacie mnie, czy ja już dokupuję bitcoina. W tej chwili czekam, nie robię, słuchajcie, żadnych zakupów. Wszystkie zyski wymieniam absolutnie na stablecoiny, kumuluję te stablecoiny po to, żeby wprowadzić je w odpowiednim momencie na rynek. Jeżeli chodzi o ten poziom żółty właśnie na naszej rainbow, na naszej tęczy bitcoina, no to jest to poziom absolutnie hodlowania. Natomiast niższe poziomy, tak jak widzicie, jak zejdziemy trochę niżej, te poziomy zielone, to są poziomy, gdzie bitcoina można akumulować, kupować i gdzieś tam nawet mocniej załadować. W którym kierunku pójdzie rynek? Oczywiście tego, słuchajcie, nie wie nikt. Natomiast obserwujemy te wszystkie rzeczy, obserwujemy portfele grubasów, obserwujemy analizę on-chainową, patrzymy na wykresy, patrzymy na sentyment, to wszystko zbieramy razem i wtedy podejmujemy decyzję, czy to jest dobry czas na robienie zakupów. Jeżeli chodzi o mnie, ja również gdzieś tam bitcoina mam zamiar dokupić. Jeżeli będzie taka sytuacja, że spadniemy tutaj w okolice 43 tysięcy, to na pewno będzie jakiś tam poziom zakupowy właśnie dla mnie. Natomiast ja bitcoina dokupuję systematycznie i dokupuję go na największych spadkach, natomiast to jest gdzieś tam tylko i wyłącznie, słuchajcie, moja strategia. Oczywiście to, co nas interesuje, to czy będziemy mieli drugą odsłonę alt sezonu. Jeżeli wzrośnie dominacja altcoinów, no to ten rynek, ten cykl może wywrócić się trochę do góry nogami, natomiast widać, że niektóre pozycje radzą sobie dobrze i niektóre pozycje, takie choćby jak Wam dzisiaj pokazywałem, Fantom czy właśnie Oasis, to są pozycje, które można rzeczywiście po części sobie cashować. O, mamy oczywiście po spadku na Bitcoinie również ten indeks alt sezonu pokazuje, że nie jesteśmy w alt sezonie, dlatego że wiele pozycji jest poniżej właśnie swojego ATH. Dawno, słuchajcie, nie zaglądaliśmy na Google Trendy, jeżeli chodzi o wyszukiwanie właśnie tych najważniejszych pozycji. Tutaj, słuchajcie, zestawiłem Wam Bitcoina, NFT i Ethereum. No i oczywiście, jeżeli weźmiemy sobie, zacznijmy może od okresu 12 miesięcy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi, słuchajcie, o wykres, czyli wyszukiwania fazy Bitcoin, NFT i Ethereum właśnie w goglach. Także to wszystko nam się wypłaszczyło. Można powiedzieć, że te ATH tego wyszukiwania było w maju i w czerwcu i to mamy, słuchajcie, już za sobą. Natomiast to, co warto zwrócić uwagę, czerwona kreska, a więc NFT, tutaj idziemy jednak systematycznie, słuchajcie, do góry. Bitcoin i Ethereum, można powiedzieć, idą razem, natomiast właśnie NFT, również Metaverse, to są rzeczy, które zaczynają żyć trochę, słuchajcie, swoim życiem i absolutnie uważam, że ten trend NFT i właśnie Metaverse utrzyma się podczas kolejnej hossy i będzie to jeden właśnie z trendów na rok 2022. No jeżeli chodzi o trendy Google na Bitcoinie, można powiedzieć, że mamy tutaj taką akumulację, być może szykujemy się, słuchajcie, do wybicia, jeżeli Bitcoin pójdzie po nowe ATH, jeżeli rzeczywiście ten cykl byka będzie kontynuowany, to pójdziemy mocno w górę, natomiast Ethereum jest gdzieś tam też na podobnym poziomie, a tak jak Wam mówiłem, NFT Cały czas w górę, cały czas coraz więcej osób się tym interesuje i to, co jest ciekawe, dzisiaj mamy absolutnie taki trend, że również w świat krypto wchodzą właśnie ludzie poprzez NFT. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, jesteśmy na BeInCrypto. Samsung zapowiada platformę NFT dla Smart TV. Mieliśmy Adidasa, mieliśmy między innymi Facebooka, teraz mamy, słuchajcie, giganta, a więc Samsunga. Południowo-koreański gigant technologiczny Samsung ujawnił nową linię właśnie telewizorów, słuchajcie, Smart TV. Będą one posiadały wbudowaną platformę właśnie tokenów NFT. Myślę, słuchajcie, że jest to absolutnie duża, myślę, że jest to bycza informacja, gigant absolutnie, słuchajcie, technologiczny i widać, że dzisiaj już duże firmy dostrzegają to, że ten trend NFT jak najbardziej się utrzymuje i że to jest przyszłość. Oczywiście trzeba bardzo skrupulatnie wybierać te pozycje, czy to NFT, czy to metaversy, natomiast tego kierunku moim zdaniem nie da już się zatrzymać. Natomiast również uważam, że w czasach krwawych 90% projektów właśnie opartych tylko i wyłącznie na NFT, bez żadnej użyteczności dodatkowej, również próby czasu nie przetrwa. Natomiast będą takie projekty, które oferują landy, które oferują NFT-ki, które mają implementację do gier, mają grywalność i to jest moim zdaniem coś, co zostanie z nami na dłużej. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Dzisiaj przygotowuję Wam film dotyczący Next Earth, a więc projekt, który ma swój własny, słuchajcie, metaverse. Do kupienia są landy. Wszystko jest jeszcze w mojej prywatnej opinii w bardzo początkowej fazie. Jest również token. Ceny również nie są tutaj tych działek jakoś super duże, dlatego między innymi tutaj gdzieś tam tym projektem się zainteresowałem. Projekt jest już na rynku jakiś czas, ale moim zdaniem jeszcze się nie rozpędził. Także dzisiaj również to na kanale. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o Cronosa, dzisiaj kończy się, tak jak widzicie, za 33 minuty kolejny launchpad. Jest to drugi launchpad, jeżeli chodzi o MM Finance, w którym ja biorę udział i to będzie już dobry czas na podsumowanie. Dwa zamknięte launchpady, zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Natomiast dzisiaj widać, że różnica pomiędzy Cronosem na przykład a Solaną, jeżeli chodzi o launchpady, jest taka, że tutaj w tych launchpadach bierzemy udział właśnie dodając płynność, a więc dodajemy płynność, dostajemy za to tokeny LP i te tokeny później przeznaczamy na zakup nowych projektów. Jak będzie, zobaczymy, natomiast ja twardo biorę tutaj udział, od początku jestem tutaj razem właśnie z MM Finance. Również mamy, słuchajcie, zapowiedź, że niedługo rusza pierwsze IGO na VVS Finance i to będzie drugi projekt na Cronosie, na którym wystartuję. Już w tym tygodniu zrobię sobie farmy, natomiast nie mamy jeszcze informacji na Medium, na jakich to będzie, słuchajcie, zasadach, jak to będzie gdzieś tam wyglądać. Mamy na razie podane tylko, jaki to właśnie będzie projekt, Single Finance.
Także jeżeli macie ochotę, można również sobie, słuchajcie, tutaj poczytać. Natomiast widać, że te launchpady nabierają rozpędu, mamy coraz więcej projektów. Natomiast dzisiaj kluczem jest to, żeby wybierać te najbardziej wartościowe, a nie kupować, słuchajcie, wszystko jak leci. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jesteśmy przy Solanie Marketplace, a więc Magic Eden. Dzisiaj, słuchajcie, jest sprzedaż bardzo wartościowego projektu w mojej prywatnej opinii, a więc Monkey Ball. I jeżeli chodzi o tą sprzedaż, to będziemy mieli tutaj właśnie te małpki, które mają użyteczność. Słuchajcie, wygląda to naprawdę nieźle, wszystko jest zrobione mega graficznie. Warto zapoznać się z tym projektem, ja sprawdzałem to już jakiś czas temu, także będę starał się kupić. Myślę, że to rozejdzie, słuchajcie, się bardzo szybko. Jeżeli chcecie kupić, no to oczywiście na Magic Eden, ale zanim gdzieś tam do tego przystąpicie, warto zapoznać się z tym projektem, w jaki sposób tutaj będziemy grać, jak to wygląda, do czego będzie można te NFT-ki wykorzystać. Dla mnie absolutnie, absolutnie kolejny byczy projekt na Solanie. Oczywiście działamy cały czas bardzo mocno na Solanium, ja robię tutaj właśnie każdą akcję. Jeżeli chodzi o ostatnie akcje, zwroty były mniejsze, widać, że ten rynek gdzieś tam trochę przystopował. Natomiast ostatnio Galaxy War razy 28, czyli całkiem nieźle. Wcześniej mieliśmy projekt razy 3, tutaj mieliśmy tylko razy 1,43, razy 3, razy 12, a więc to był, słuchajcie, ten słabszy okres, kiedy te projekty, które się listowały właśnie z ekosystemu Solany, dały słabszy zwrot, natomiast Galaxy War już wyszło całkiem nieźle. Tutaj nie miałem dużej alokacji, tylko $30, no ale tutaj absolutnie ROI zrobił swoje. Lecimy sobie dalej. Oczywiście pilnujemy Wikingów, mamy już podane informacje na temat specjalnych odznak, które będziemy dostawać właśnie za stejkowanie tokenów WAL, a tokeny WAL dostajemy właśnie w airdropach, w dropach miesięcznych za posiadanie tych NFT-ków, także tutaj również działają. Napisałem do teamu, żeby podali informacje, co kiedy będzie się działo, więc jeżeli dostaniemy już tutaj jakieś konkretne daty, co może tutaj dziać się w najbliższym czasie, to na pewno podam Wam je w pobudce. No i oczywiście na koniec ByBit, słuchajcie, to co się zbliża, myślę, że to może być najlepszy launchpad, jaki mieliśmy do tej pory, a więc projekt Kasta, bardzo mocno, słuchajcie, shillowany w internecie. Pytaliście mnie, słuchajcie, czy będę sprzedawał te tokeny od razu. Będę obserwował, natomiast jeżeli będzie bardzo mocny wystrzał, chcę je sprzedać. Jest to projekt fajny, ciekawy, natomiast mam zamiar tutaj zarobić również po to, żeby powiększyć ilość swoich bitów. Na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że było wartościowo. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze 6 pozycji, które trzymacie na okres kilku lat. Zobaczymy, czy któreś tutaj, słuchajcie, nam się pokryją. To by było na tyle. Kłaniam się nisko. Dzięki za uwagę. Hej ekipa!